Największe teorie spiskowe o śmierci gwiazd. Śmierć sławnych ludzi zawsze budzi emocje. Ale kiedy odchodzą artyści, którzy dla milionów fanów stają się głosem pokolenia, ich śmierć zaczyna żyć własnym życiem. Oficjalne raporty często nie wystarczają. Zbyt wiele niedopowiedzeń, zbyt wiele pytań bez odpowiedzi. I wtedy rodzą się teorie spiskowe. Czy Elvis naprawdę umarł na podłodze swojej łazienki? Czy Tupac zginął w zamachu w Las Vegas, czy może uciekł na Karaiby? Czy Kurt Cobain rzeczywiście odebrał sobie życie, a może ktoś mu w tym pomógł? Dziś przyjrzymy się największym teoriom spiskowym o śmierci gwiazd. Elvis Presley, król, który wciąż żyje? Elvis Presley, ikona rock'n'rolla, człowiek, który zmienił muzykę popularną na zawsze. Oficjalnie zmarł 16 sierpnia 1977 roku w swojej posiadłości Graceland w Memphis. Miał 42 lata. Raport medyczny mówi o zawale serca, wywołanym przez lata nadużywania leków i niezdrowy tryb życia. Ale od samego początku pojawiały się wątpliwości. Dziwne fakty. W akcie zgonu Elvisa imię Aaron zostało zapisane błędnie przez jedno A. Fani uznali to za ukrytą wskazówkę. Trumna była niezwykle ciężka, ponad 400 kg, co według niektórych miało oznaczać, że w środku znajdował się manekin chłodzony lodem, a nie prawdziwe ciało. Już kilka godzin po oficjalnej śmierci zaczęły pojawiać się doniesienia o Elvisie. Ludzie twierdzili, że widzieli go na lotnisku w Memphis, gdzie miał kupić bilet do Argentyny. Elvis Sightings. Do dziś istnieją setki relacji rzekomych świadków. Elvis miał być widziany w Kanadzie, w Niemczech, a nawet w Australii. W latach 80. powstała nawet organizacja o nazwie The Elvis Sighting Society, która zbierała i publikowała raporty o nowych spotkaniach z królem rock'n'rolla. Psychologia mitu. Dlaczego tak wiele osób wierzy, że Elvis żyje? Psychologowie twierdzą, że jego śmierć była tak nagła i absurdalna, że fani nie byli w stanie się z nią pogodzić. Stworzyli więc alternatywną narrację, znacznie bardziej atrakcyjną. Elvis zmęczony sławą postanowił zniknąć i wieść spokojne życie anonimowego człowieka. Ale czy są dowody? Do dziś nie ma żadnych twardych przesłanek. A jednak legenda Elvisa, który żyje, ma się lepiej niż kiedykolwiek.
Tupac Shakur, wiecznie żywy raper. Wrzesień 1996 rok, Las Vegas. Tupac Shakur zostaje postrzelony w samochodzie, w którym jedzie razem z producentem muzycznym Suge Knightem. Kilka dni później umiera w szpitalu. Tak przynajmniej mówi oficjalna wersja. Ale już chwilę później pojawiły się pytania. Wątpliwości. Dlaczego nie ma żadnych oficjalnych zdjęć Tupaka po śmierci? Media, które zwykle publikują każdy szczegół, tym razem były zaskakująco ciche. Dlaczego jego ciało zostało szybko skremowane, praktycznie bez możliwości publicznego pożegnania? Dlaczego świadkowie zdarzenia podawali sprzeczne wersje tego, co się wydarzyło? Albumy po śmierci. Największe zaskoczenie przyszło później. Tupac wydał więcej albumów po śmierci niż za życia. Nowe płyty zawierały niepublikowane wcześniej teksty, które często odnosiły się do śmierci i odrodzenia. Fani zauważyli, że w wielu utworach Tupac sugerował, iż planuje zniknąć. W jednej z piosenek rapował: Moje imię brzmi Makaveli, nic nie jest takie, jakie się wydaje. Tupac na Kubie. Najbardziej znana teoria mówi, że Tupac uciekł na Kubę. Dlaczego właśnie tam? Jego matka, Afeni Shakur, była aktywistką polityczną i miała kontakty z rewolucjonistami. Według teorii, Tupac mógł skorzystać z tych kontaktów, aby zaaranżować ucieczkę i rozpocząć nowe życie pod opieką kubańskich władz. Do dziś w internecie krążą zdjęcia rzekomo przedstawiające Tupaka już po jego śmierci. Widziano go podobno w Hawanie, siedzącego w kawiarni. Inni twierdzą, że mieszka na Jamajce. Symbol wiecznego życia. Dla fanów Tupac stał się kimś więcej niż raperem, symbolem walki z systemem, artystą, którego nie da się uciszyć. Dlatego mit o jego przeżyciu tak mocno zakorzenił się w kulturze hip-hopowej. Kurt Cobain, samobójstwo czy morderstwo? Seattle, 1994 rok. Kurt Cobain, lider Nirvany, zostaje znaleziony martwy w swoim domu. Oficjalna przyczyna – samobójstwo strzałem w głowę. Ale od samego początku pojawiły się wątpliwości. Argumenty przeciwników wersji oficjalnej. Toksykologia. We krwi Kurta wykryto dawkę heroiny tak dużą, że prawdopodobnie nie byłby w stanie utrzymać strzelby, nie mówiąc już o jej odpaleniu. List pożegnalny. Eksperci grafologii zauważyli, że ostatnie zdania listu wyglądają, jakby zostały dopisane inną ręką. Courtney Love, żona Cobaina, stała się główną postacią teorii spiskowych. Krytycy sugerowali, że miała motyw pieniądze, sława, kontrola nad spuścizną Kurta. Dokumenty i śledztwa niezależne. W 1998 roku ukazał się dokument Kurt Courtney, który sugerował, że coś jest nie tak z oficjalną wersją wydarzeń. Jeszcze większe emocje wzbudził film Soaked in Bleach z 2015 roku.
Przedstawiał on zapisy rozmów detektywa wynajętego przez Courtney Love, które rzucały cień na całą sprawę. Do dziś wielu fanów Nirvany uważa, że Kurt został zamordowany, a prawda została ukryta w imię interesów muzycznego biznesu. Michael Jackson, zniknięcie króla popu. W czerwcu 2009 roku świat obiegła wiadomość: Michael Jackson, król popu, nie żyje. Przyczyną miał być zawał serca spowodowany przedawkowaniem leku Propofol. Ale wątpliwości szybko się pojawiły. Świadkowie twierdzili, że karetka zabierająca Jacksona z jego domu nie wyglądała jak standardowa karetka pogotowia. Na pogrzebie pojawił się mężczyzna w ciemnych okularach i kapeluszu, którego wielu fanów uznało za samego Michaela. W internecie zaczęły krążyć nagrania, na których rzekomo widać, jak Michael Jackson wychodzi z karetki żywy. Dla wielu fanów śmierć Michaela była nie do przyjęcia. Teorie o tym, że upozorował własną śmierć, by uciec od medialnego piekła, zyskały ogromną popularność. Jim Morrison, ucieczka do Afryki. Lider The Doors, Jim Morrison, oficjalnie zmarł w 1971 roku w Paryżu w wieku zaledwie 27 lat. Ale nigdy nie przeprowadzono sekcji zwłok. Oficjalny raport mówił o ataku serca, ale świadkowie twierdzili, że okoliczności były podejrzane. Według teorii spiskowych Morrison upozorował swoją śmierć i wyjechał do Afryki, gdzie miał żyć jako anonimowy poeta. Paul McCartney żywy, ale czy ten prawdziwy? Ta teoria jest wyjątkowa. Według jej zwolenników Paul McCartney zginął w wypadku samochodowym w 1966 roku, a jego miejsce zajął sobowtór Paul McCartney. Dowody? Rzekome ukryte wskazówki na okładkach albumów The Beatles, na przykład na Abbey Road po lidzie boso, co miało symbolizować, że jest martwy. Oczywiście sam McCartney wielokrotnie żartował z tej teorii, ale dla wielu fanów pozostaje ona jedną z najbardziej fascynujących miejskich legend muzyki. Dlaczego teorie spiskowe o śmierci gwiazd tak mocno nas fascynują? Może dlatego, że trudno nam pogodzić się ze stratą idoli, którzy wydają się ponadczasowi. Ich śmierć kłóci się z obrazem, który nosimy w sercach. Dlatego tworzymy alternatywne historie. Historie, w których Elvis wciąż śpiewa w barze w Argentynie, Tupac rapuje na Kubi, a Kurt Cobain nagrywa nowe piosenki w ukrytym studiu. Prawda być może nigdy nie wyjdzie na jaw. Ale jedno jest pewne, legenda tych artystów żyje i będzie żyć wiecznie. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Twoja reakcja naprawdę pomaga mi rozwijać ten projekt i docierać do nowych widzów. No i koniecznie napisz w komentarzu, co o tym wszystkim sądzisz, czy rock'n'roll faktycznie flirtował z mrokiem, czy to tylko genialny marketing? Dzięki temu możemy wspólnie tworzyć dyskusję i być cały czas na bieżąco.